Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcineczku to, na co chyba tak długo czekaliście. Yy, wreszcie yy, ten pojechałem, można powiedzieć, że doszły yy, nagrody z konkursu. Czekajcie, o, doszły nagrody z konkursu. Mamy trzy nagrody, yy, klucze impulsowe, znaczy no impulsowe, śrubokręty, wszystko. Po tej stronie też coś jest. Czapka z logiem Ursusa. Fajna, kolorystycznie mi się podoba. Yy, no i całą skrzynię, czyli klucze nasadkowe marki Teger. Otwieramy. Ogólnie na samym początku chciałbym Wam podziękować za yy, to, że udało nam się zdobyć dziewiąte miejsce. Yy, bardzo Wam dziękuję za te wyświetlenia. Cóż, przechodzimy. Uwaga. Kurna, tu, o. Kurna, rozpuszczalnik tu jest. Dobra, co my tu mamy? Czekajcie, tam nie zahaczy. Dobra. Było pite. Yy, co my tu mamy? Mamy tutaj tak samo duże klucze yy, nasadkowe, yy, śrubokręty. Mamy takie klucze, mamy to, a tutaj mamy ładną, to możemy trochę, bo tu widzę jeszcze trochę ten. No i tu już mamy, kurde, grzechotkę. Grzechotkę, kurde, nie wiem czemu ekranu nie mogę wam powiększyć, przepraszam was. Grzechotkę, fajna. Yy, trybiki chodzą. Maksymalnie tu jest, widzę, do klucza trzydzieści dwa. Macie tutaj napisane. Yy, co my jeszcze mamy? Tu mamy takie, o, takie jak wał. Yy, mamy małą grzechotkę. Co tu jeszcze? O, mamy yy, te takie impulsiki. Trzy. I mamy taki oto, no może nie największy, ale duży klucz. Yy, także jeszcze raz Wam mówię, dziękuję. Będziemy z kluczy na pewno korzystać. Na filmach się będą wiele razy yy, pojawiały. Będziemy budować, naprawiać. I teraz przejdźmy do tych kluczy, bo ich tak jeszcze za bardzo... Mhm. Kurde, takie małe nawet są, zobaczcie. No. Pewnie jest, jak się na to rękę położy. Yy, a po tej stronie mamy, uwaga, co?
Mhm. Przylepiec. To. Szczypce. O, dobra. Yy, no, także położę jeszcze czapeczkę. Dziękuję Wam serdecznie yy, za to, że zdobyliśmy dziewiąte miejsce. No a teraz. A teraz przejdźmy do rzeczy innych, pobocznych, co się u mnie działo. Między innymi przyczepa jest już zrobiona, pomalowana w kolorach autosanek takich już nowszych. Burty trzeba tylko dobrze spasować. Z przodu są takie zawiesy. Z tyłu jeszcze muszę dać. Także trzeba burtę tylko jeszcze trochę naprostować, dobrze spasować. O, yy, no rozpizdzie jest, bo yy, ogólnie spawam nowy tłumik do traktorka. I powiem wam, że wyszedł nawet fajnie. Takie coś tutaj oczywiście na końcówce standardowo, jak to u mnie jest, musi być gwizdek zamontowany. No jest tłumik, tu mamy wygłuszenie, między innymi tu jest wsadzona taka yy, taka, takie coś. Yy, no trochę jeszcze dziurki trzeba zaspawać. Żyga to gdzieś tu była jakaś dziurka, nie wiem. No i lusterko, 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 yy, światła będą montowane. Już tutaj jest. Tylko, tylko kable podłączyć. Także co, jeszcze raz dziękuję Wam za yy, dziewiąte miejsce, za to, że wyświetlenie, łapki w górę były. No i mówię, będziemy korzystać z kluczy, będziemy filmować, będziemy budować, będziemy spawać. Na razie muszę w ogóle tu na tym stole porządek zrobić, bo się przenoszę. Yy, no i zobaczymy, co będzie tam dalej. Także co, to było na tyle. Na razie, cześć. Pa, pa.